Pan profesor Parnowski będzie mówił o próbach leczenia choroby Alzheimera.
Może i próba rzeczywiście. Należy z pokorą do tego podchodzić. Proszę Państwa, to co zamierzam Państwu powiedzieć o leczeniu stosowanym w chorobie Alzheimera, to, to nie jest tylko proste, zwyczajne podejście, takie medyczne podejście do leczenia jednej chorej osoby. Musimy sobie zdać sprawę, że wtedy, kiedy mamy do czynienia z chorobą, która trwa kilkanaście lat, która wciąga przynajmniej część rodziny, a zawsze głównego opiekuna, a z chorobą, która ma podłoże neurobiologiczne, ale wyraz tego podłoża neurologicznego jest psychologiczny i społeczny, to leczenie jest również wielokształtne bardzo i możemy oddziaływać na różne fragmenty przebiegu tej choroby. Gdyby przyjrzeć się takiemu slajdowi, który chyba podsumowuje wszystko to, co mówili moi koledzy wcześniej, to w kontekście leczenia możemy od razu powiedzieć sobie tak. Ta bardzo długotrwająca i bardzo przewlekła choroba ma swój pierwszy etap wtedy, kiedy przechodzą zmiany ze zmian biologicznych, niewidzialnych w klinice, do pierwszych objawów klinicznych. To jest pierwsze pytanie, czy leczyć, czy nie leczyć. Czy to już jest choroba, czy nie. Jest to pytanie o standard diagnostyczny, o rozpoznawanie, czyli o wiedzę lekarzy, o świadomość społeczeństwa, no i w końcu o zastosowanie jakiegoś oddziaływania. Pytanie bardziej szczegółowe to, czy to ma być leczenie biologiczne, a więc tabletka, czy to ma być leczenie inne, może niefarmakologiczne, czyli jakby sposób oddziaływania taki, który pozwoli, że ta osoba z lekkimi zaburzeniami funkcji poznawczych będzie mogła jeszcze czas jakiś funkcjonować, nie biorąc tych tabletek. Następne pytanie, jakie się rodzi w związku z tym przewlekłym przebiegiem, to jest takie, jak uczyć społeczeństwo, opiekunów, lekarzy, żeby rozpoznawali zmiany w zakresie funkcjonowania człowieka w wieku podeszłym. To jest duże pytanie, dlatego że generalnie rzecz biorąc ludzie nie zwracają za bardzo na siebie e, uwagę wzajemnie. E, tutaj opiekun, stały opiekun, główny opiekun jest osobą kluczową, dlatego w tej chwili większość naszych zastanawiań się idzie w kierunku Możliwości oceny przez opiekuna zmiany zachowania człowieka, który ma podejrzenie wystąpienia otępienia. Są testy nowe, które wprowadzamy do tego, ale przede wszystkim wydaje się, że należałoby chyba znowu szkolić społeczeństwo. Mówić o tym, że tam, gdzie znajduje się w rodzinie osoba w wieku podeszłym, to zmiana jego zachowania, jego, jej zachowania, zmiana relacji, zainteresowań, napędu psychoruchowego, nastroju może być pierwszym sygnałem zespołu otępiennego. Tak więc ten pierwszy etap jest niezwykle ważny w kontekście i oddziaływań, i mm, diagnozy. W następnych etapach pytanie jest znowu takie, czym leczyć. Im bardziej biologiczna staje się ta choroba, im głębiej e, pojawiają się, na większej głębokości pojawiają się różne objawy, to znowu pytanie jest takie, czy rezygnować z oddziaływań e, psychologicznych, wsparcia, pomocy, empatii, a kierować się w stronę leczenia biologicznego, czy też stosować jedno i drugie. Tym bardziej, że nasza efektywność leczenia jest e, mizerna. Tak więc e, rozważania, od czego zacząć i jak potem leczyć osobę, która będzie chorowała piętnaście do osiemnastu lat, e, są tutaj e, niezwykle istotne. Pryncypialnie podchodząc do faktu leczenia jakiejś choroby zwyrodnienia ośrodkowego układu nerwowego, możemy powiedzieć tak. Na pewno najlepiej by było zastosować takie leczenie, które zatrzyma tę chorobę w okresie przedobjawowym. Te badania trwają, ale jak mówił pan profesor Szczudlik, jest to choroba poligenowa i po drugie, co jest nie wiem czy nie ważniejsze, nie wiemy, kiedy się zaczyna. Jeżeli zaczyna się dwadzieścia pięć lat wcześniej, to co to oznacza? To znaczy należałoby dać leki osobie, która jest w kwiecie wieku i która jest zdrowa. Nie mamy takich uprawnień, my lekarze, do leczenia ludzi zdrowych. A więc leki, które ewentualnie mogłyby zapobiegać wystąpieniu choroby na poziomie klinicznym i ewentualnie mogłyby spowalniać jej przebieg, czy wpływać w ogóle na jej przebieg, a te leki są w tej chwili w próbach, ale na wyniki badań musimy poczekać jeszcze co najmniej kilka do kilkunastu lat. To są, to jest taka nowa forma nazwy, leki zmieniające przebieg otępienia. Jeszcze niedawno mówiliśmy o lekach, które będą zatrzymywać chorobę, a w tej chwili już tylko mówimy, że będą zmieniać przebieg otępienia. To pokory nigdy za wiele. E, tak więc e, te leki e, to są e, różne białka, przeciwciała monoklonalne, inhibitory proteaz, które w założeniu w tych pierwszych badaniach podaje się osobom, e, dzieciom osób z chorobą Alzheimera, które mają udowodnioną genetyczny związek z rodzicami, czyli są to osoby trzydziestoletnie, trzydziestokilkuletnie.
To jest przyszłość. A co mamy teraz? Teraz mamy niewątpliwie dwa główne nurty leczenia, a mianowicie stymulację procesów poznawczych u osoby, u której już rozpoznano chorobę Alzheimera i leczenie zaburzeń zachowania i innych objawów, które występują w przebiegu tej choroby Alzheimera. Ale zanim przejdziemy do leków, to należy pamiętać o tym, że efektywność różnych leków psychotropowych, które stosujemy, jest rzędu dwudziestu procent, trzydziestu procent. Efektywność leków stymulujących procesy poznawcze jest rzędu, no powiedzmy, trzydziestu do pięćdziesięciu procent. I to przez jakiś określony wymiar czasowy. One nie działają od początku do końca z taką samą siłą, tylko one działają tym bardziej, im mniejsze jest nasilenie. W związku z tym należy zacząć leczyć chorego od innych niefarmakologicznych stosowania metod. I tutaj tych metod jest mnóstwo. Ja Państwu nie będę omawiał żadnej z tych metod dokładnie i nie będę Państwa namawiał, żebyście Państwo byli związani z jakąś konkretną metodą. Pomyślcie Państwo o tym, że generalnie idea jest taka: najpierw człowiek, potem choroba. Czyli my nie leczymy choroby, my staramy się podtrzymać funkcjonowanie człowieka, czyli staramy się tak stymulować jego ośrodkowy układ nerwowy, żeby on mógł, dopóki może jeszcze, funkcjonować w tym małym kręgu rodzinnym, ale i w tym większym społecznym kręgu, tak jak funkcjonował wcześniej. To oznacza też, że te różne metody musimy dobierać do człowieka. To nie jest od tak po prostu zapędzenie tatę do rozwiązywania krzyżówek, jeżeli nigdy w życiu nie rozwiązywał krzyżówek, ponieważ on się nie nauczy tego. To jest dopasowywanie indywidualne do konkretnej osoby, konkretnych zainteresowań i bardzo Pani dziękuję za to, co Pani mówiła, bo pasjansy, sekwensy i tak dalej, i tak dalej, to jest ta indywidualizacja naszego, naszej stymulacji ośrodkowego układu nerwowego. Ale Państwo widzicie, metod jest bardzo wiele, one są stosowane zarówno w wymiarze indywidualnym, jak i w wymiarze grupowym w różnych miejscach. No a co poza tym? E, mamy kilka leków, które działają przez czas jakiś. E, było ich więcej, ale wypadły z różnych powodów. W tej chwili w Polsce są dwa leki z grupy tak zwanych inhibitorów cholinesteraz, czyli leki, które działają najprawdopodobniej tylko objawowo, nie zmieniając przebiegu choroby. A to dlatego, że one w sposób, nie chcę powiedzieć mechaniczny, ale że one w sposób dosyć fizyczny zwiększają stężenie neuroprzekaźnika, który odpowiada za naszą pamięć. Choroba powoduje utratę tego neuroprzekaźnika i pogorszenie pamięci, natomiast te leki zwiększają jego stężenie W szczelinie, o co chodzi, w szczelinie synaptycznej i w związku z tym ta pamięć jest przez jakiś czas lepsza. No i mamy trzeci lek, który jest z innej grupy i który działa także stymulująco na procesy poznawcze w innym mechanizmie. Problemem jest to o, dla opiekunów, dla chorych, dla nas wszystkich, ile kosztują te leki. Donepezil i rywastygmina, te dwa pierwsze leki, są na szczęście refundowane w wysokości trzydziestu procent, ale nie w każdym typie otępienia. I tu pojawia się pierwszy problem, że ludzie są podzieleni na tych, którzy mają właściwą chorobę i na tych, którzy mają niewłaściwą chorobę. Jeżeli się ma szczęście chorować na tą właściwą chorobę, to się kupuje tańsze leki. Jeżeli ma się nieszczęście chorować na inną, to te same leki są w stuprocentowej odpłatności. Po drugie, a wskazania do stosowania tych leków nie są takie, że jak ktoś jest chory, to może wykupić takie lekarstwo i brać go tak długo, jak uważa rodzina na przykład, albo oprzeć się o te wyniki badań, które mówią, że te leki tak zwane prokognitywne działają od otępienia o nasileniu lekkim do otępienia o nasileniu głębokim. Oczywiście ich efektywność jest różna, niemniej jednak w piśmiennictwie sporo jest takich publikacji, które mówią o tym, że działają także w otępieniu o nasileniu głębokim. To czasem może być tak, że osoba, która nic już nie mówi, po zastosowaniu leku powie dwa słowa i trzy. Więc w wymiarze N F Z efektywność jest żadna, więc powinien być stuprocentowo płatny. I tak właśnie jest. Trzy lata temu była na ten temat olbrzymia awantura w piśmiennictwie medycznym angielskim, gdzie komisja N I S, czyli taki Komisja Instytutu do Spraw Doskonałości między innymi leczniczej, właśnie zanegowała możliwość stosowania tych leków w otępieniu o każdym nasileniu i uznała, że biurokratycznie, urzędniczo, uznała, że tylko lekkie i umiarkowane otępienie wchodzi w tę pulę do leczenia ze zniżką, inne nie. Jest to z pewnego względu zrozumiałe, dlatego że um, przecież jeżeli to nie jest sto procent, to resztę dopłaca państwo, prawda? Więc to można jakoś tam zrozumieć, aczkolwiek um, burzy się serce, kiedy um, trzeba zapisać jednej osobie lek ze zniżką, a drugiej osobie na sto procent, mimo że cierpi tak samo jedna i druga. Zysk, jaki mamy ze stosowania tych leków, jest taki, że między innymi możemy stosować znacznie mniej innych leków.
A dzieje się to w takim mechanizmie, że im bardziej mamy jasne, świadome, podkręcone, podstymulowane funkcje poznawcze, tym więcej rozumiemy, tym mniej się boimy, tym bardziej przywraca nam to prawidłowy rytm funkcjonowania, tym więcej możemy, tym lepiej wnioskujemy. A w związku z tym nie potrzeba stosować leków przeciwpsychotycznych, które uspokajają i tłumią. Nie musimy dawać leków anksjolitycznych, czyli przeciwlękowych, bo ten lęk jest zmniejszony przez lek podstawowy. Tak więc zysk jest dla opiekuna, dla chorego bardzo wymierny. Wśród nowinek, które są jakby kontynuowane, to niewątpliwie jedną z nowinek są plastry, które stosuje się od paru lat. Wiecie Państwo doskonale, że najpierw były plastry cztery przecinek sześć miligrama, czyli takie małe, potem dziewięć i pół e, większe, a w tej chwili już weszły plastry piętnastocentymetrowe, które mają, zawierają jeszcze więcej rywastygminy. Więc jest to jakieś rozwiązanie dla dobrych paru tysięcy chorych, którzy nie mogą łykać, mają zaburzenia połykania i którzy nie tolerują leków doustnych, bo mają objawy niepożądane po tych lekach. Ale oczywiście to jest bardzo niewiele, jeżeli chodzi o nasze oczekiwania. Niemniej jednak e, Światowe i Europejskie Towarzystwo um, zajmujące się <clears throat> psychofarmakoterapią e, wyraźnie pisze, że inhibitory cholinesteraz, to jest to I A H E, są lekami, które są efektywnie działające w chorobie Alzheimera, że plastry tutaj mają dobre dowody na to, że działają i są też przydatne. No i to, że jeden z tych leków, rywastygmina, wpływa także na inne objawy. Także jest to potwierdzone oficjalnymi danymi towarzystw naukowych międzynarodowych. W odniesieniu do memantyny, tego trzeciego leku, wyraźnie widać też, że potwierdzony jest wpływ dostosowania memantyny w otępieniu o nasileniu znacznym, nasileniu głębokim. Proszę Państwa, i kończąc, chciałbym Państwu powiedzieć, że tak, to leczenie, które mamy, jest o, tak dobre, jak dobra jest nasza wiedza o przebiegu choroby Alzheimera, jak dobrze jest wykształcony opiekun i jak dobrze jest wykształcony lekarz. Bez tych trzech elementów to leczenie jest nic nie warte, tak naprawdę. I warto jest pamiętać o tym, że od początku powinna być stosowana optymalizacja psychospołeczna i oddziaływania niefarmakologiczne i to powinno być kontynuowane aż do otępienia o nasileniu głębokim. Ci z Państwa, którzy macie swoich bliskich z chorobą, wiecie doskonale, że w pewnym momencie zanika taki element komunikacji intelektualnej, werbalnej, intelektualnej.
Ale do końca otępienia, jeżeli się przytulicie, obejmujecie, uśmiechniecie, mówiąc nieważne co, to możecie znacznie więcej uzyskać u pacjenta, jego uspokojenie, jego odwrócenie uwagi, możliwość nakarmienia go czy zaprowadzenia do łazienki, niż stosowanie no, tych różnych tabletek. Następna grupa to jest apel i do opiekunów, ale też i do lekarzy, a mianowicie czynniki wyzwalające i czynniki wywołujące. To jest niezwykle istotny problem, ponieważ zwykle ludzie, wszyscy chyba, fiksują się na jednym sposobie podejścia. Jeżeli ktoś ma chorobę Alzheimera i będzie pobudzony albo nie będzie spał w nocy, no to dlaczego? Bo ma chorobę Alzheimera, prawda? To jest takie, taka tautologia. Natomiast ta osoba to jest człowiek. Może mieć zapalenie pęcherza moczowego, może mieć otarcia od pampersów, które są, i może go to boleć po prostu, może mieć ból zęba, może zaczynać się zapalenie płuc i tak dalej, i tak dalej. Tak więc e, proszę was, żebyście i sami pamiętali i przekazywali innym to, że człowiek jest bardziej złożony niż jedna choroba, chociażby nawet bardzo długa i bardzo męcząca, żeby różnicować różne reakcje i zachowania chorych, myśląc także nieco szerzej o tym, co jeszcze może z nim się dziać. No i w końcu leczenie farmakologiczne w postaci leków psychotropowych, których lekarze nadużywają, jest mnóstwo danych i badań na ten temat. To jest związane z takim myśleniem, że jeżeli czegoś jest za dużo, jest agresja, jest pobudzenie, zaburzenia snu, pokrzykiwanie na przykład, chodzenie ciągłe i pytanie wielokrotne w ciągu dnia, no to najlepiej dać jakiś lek, który to uspokoi i będzie święty spokój. I już. To, że taki lek potem spowoduje, że chory siądzie i nie wstanie, albo położy się i nie wstanie, to, że się potknie i przewróci się i złamie sobie no, szyjkę kości udowej, to o tym już się tak za bardzo nie pamięta. Pamięta się tylko o tym, żeby uzyskać doraźny efekt. Po pierwsze, te leki nie są efektywne na wszystkie objawy. osiemnaście procent, tak wynika z badań, efektywności. Po drugie, dają mnóstwo objawów niepożądanych. No i po trzecie, szanowni państwo, N F Z tego nie uważa. To znaczy, powinno się takie leki jak olanzapina na przykład, czy risperidon, zapisywane osobom z otępieniem, zapisywać na sto procent, a to są setki złotych. Więc dlatego raczej nie. I inne leczenie farmakologiczne to inhibitory cholinesteraz i, i memantyna. Tutaj można się oczywiście sprzeczać co do tego, kiedy zaczynać i kiedy kończyć. Zawsze takie pytania są, prawda? Kiedy zaczynać to leczenie? Zaczynać wtedy, kiedy rozpoznamy chorobę. No, tak to jest. A kiedy kończyć? A, Jeżeli jesteśmy pokornymi sługami N F Z-u, to kończyć wtedy, kiedy przechodzi otępienie z otępienia umiarkowanego do otępienia o nasileniu głębokim. Jeżeli jesteśmy lekarzami i ludźmi, którzy światłymi, którzy wiedzą, że te leki w mniejszym wymiarze, ale jednak działają także w otępieniu nasileniu umiarkowanym i głębokim, to stosować tak długo, jak rodzina ma pieniądze. Dziękuję za uwagę.